Cześć! Rehabilitacja przedoperacyjna to inwestycja o wysokiej stopie zwrotu, ponieważ inwestujemy tu naprawdę niewiele czasu, a w zamian otrzymujemy o wiele szybszy powrót do pełnej sprawności. Dlatego w tym materiale pokażę Wam kilka zadań, które warto wykonać przed dokonaniem zabiegu wymiany stawu biodrowego. Zapraszam. Tradycyjnie ćwiczenia będą proste, łatwe i dostępne. Zaczynamy od ćwiczenia w pozycji leżącej i wykonujemy zgięcie i przywiedzenie w stawie biodrowym. Ten ruch wykonujemy w maksymalnym możliwym bezbolesnym zakresie ruchu. Oczywiście możemy wejść w delikatny ból, ale nie chcemy wyraźnego, ostrego bólu. Możemy natomiast odczuwać uczucie rozciągania i nawet jeśli to będzie wyraźne uczucie rozciągania, tego się nie obawiamy, nie chcemy tylko wejścia w ostry ból i ta zasada będzie się odnosić do wszystkich pozostałych ćwiczeń. Ponieważ zakres ruchomości może być różny zarówno w biodrze prawym i lewym, te zmiany zwyrodnieniowe rzadko kiedy są symetryczne, więc miejmy to na uwadze. Do każdej nogi odnosimy się osobno. Możemy na końcu tego ruchu wykonać delikatne zgięcia, wyprosty biodra. Wykonujemy to przez kilka sekund. Powolutku odkładamy nogę i wykonujemy dokładnie to samo na drugą stronę, bez znaczenia, która noga będzie poddana zabiegowi. Warto, aby obie były do tej operacji przygotowane. Następne zadanie. Zginamy stawy kolanowe, łączymy nasze stopy, łączymy nasze podeszwy. Możemy się ustawić, możemy gdzieś się delikatnie podeprzeć o podłogę i wykonujemy unoszenie bioder. Jeśli nie mamy siły wykonać tego ćwiczenia samodzielnie, to możemy się wspomóc naszymi rękami. Wchodzimy w maksymalny, bezbolesny zakres ruchu. Jeśli mamy siłę, możemy przytrzymać troszeczkę to ćwiczenie na końcu, aby jeszcze bardziej uelastycznić, rozciągnąć mięśnie z przodu naszego uda. Staramy się, aby miednica w trakcie unoszenia tego ćwiczenia była ustawiona równo, aby nie było tak, że któraś strona jest wyżej albo któraś strona jest niżej. Kolejne zadanie, bardzo podobne do poprzedniego. Utrzymujemy nogi w takim samym ustawieniu i wykonujemy unoszenie bioder, ale właśnie ze stopami już skierowanymi na ziemi. I możemy w takim ustawieniu wykonać delikatne kołysania bioder. Jakbyśmy chcieli jedną część miednicy obniżyć, a drugą troszeczkę unieść. Wykonujemy to przez kilka sekund.
I potem wracamy do pozycji wyjściowej. Odpoczywamy i po chwili możemy ponownie to wykonać. Kolejne zadanie, bardzo proste. Unosimy obie nasze nogi i wykonujemy ruch, jakbyśmy jechali na rowerze. Oczywiście, jeśli nie mamy dużo siły, niech to będzie chociaż coś takiego. Lepiej, żebyśmy byli w stanie wykonać to zadanie przez kilkadziesiąt sekund, niż wykonać dwa powtórzenia w jakimś dużym zakresie ruchu. Dopasowujemy to ćwiczenie do naszego stanu. Jeśli kolejne zadania będziecie wykonywać na podłodze, to pamiętajcie koniecznie o podłożeniu czegoś miękkiego, jakiejś maty, aby wasze kolana się przy tym zbyt mocno nie zmęczyły. Następne zadanie: prosta i bezpieczna mobilizacja stawów biodrowych do zgięcia i do wyprostu. Do zgięcia przechodzimy tylko do takiej pozycji, czyli siadam na moich piętach, dodatkowo pochylam tułów do przodu, osiągam maksymalne możliwe zgięcie w stawach biodrowych, a następnie idę do wyprostu. Jeśli tutaj będzie ból kręgosłupa lędźwiowego, to oczywiście ten ból będzie determinował zakres. Nie idziemy dalej kosztem kręgosłupa, wykonujemy to tylko w granicach, w których na, nasz kręgosłup lędźwiowy będzie bezbolesny. Maksymalny zakres wyprostu i znowu wracamy do zgięcia. Ruch wykonujemy płynnie z jednego kierunku do drugiego. Jeśli nie jest to bolesne, to oczywiście możemy na chwileczkę ten ruch w tych końcowych pozycjach utrzymać. I ostatnie zadanie. Z takiej pozycji przechodzę do czegoś takiego, czyli krzyżuję moje nogi. I dla wielu osób już taka pozycja będzie pozycją końcową, ponieważ tutaj może pojawić się delikatny ból, szczególnie w nodze, która w biodrze, która jest z przodu. Ale to ćwiczenie oczywiście możemy sobie bezpiecznie i dość wygodnie pogłębiać. Oczywiście nogę, którą mam z przodu, mogę kierować bardziej jeszcze do zgięcia i przywiedzenia, czyli jakbym kierował ją do przeciwnej ręki. Natomiast drugą nogę mogę kierować do wyprostu, czyli jakbym przechodził coraz, coraz bardziej do takiej pozycji. Ograniczeniem oczywiście niech będzie rozciąganie, nie wchodzimy w wyraźny ból. Możemy sobie tą pozycję utrzymać przez kilka, kilkanaście sekund. Opcjonalnie jeszcze możemy troszeczkę porotować tułów w jedną, w drugą stronę, troszeczkę pochylić się w różnych kierunkach, aby zmienić jeszcze ustawienie miednicy, aby móc jeszcze oddziaływać na inne części mięśni pośladkowych. Natomiast jeśli Przykładowo nie jesteśmy w stanie pójść bardziej do przywiedzenia tą nogą, która jest z przodu, to możemy spróbować popracować tylko tą nogą, która jest z tyłu. Czyli możemy popracować nią do wewnętrznej, do zewnętrznej strony, tak abyśmy starali się wykonać jakąkolwiek zmianę w ustawieniu biodra, która będzie możliwa do wykonania bez bólu. Oczywiście to samo wykonujemy potem na drugą stronę. Pamiętajmy, że te ćwiczenia robimy jakby głównie z dwóch powodów. Noga, która będzie operowana, jeśli pójdziemy na operację w większym zakresie ruchu, te przykurcze będą o wiele mniejsze. Po operacji będziemy szybciej wracać, natomiast noga, która powiedzmy jest zdrowa, nie wymaga zabiegu, ona po operacji będzie obciążona mocniej, więc warto, aby przed zabiegiem była już nieco silniejsza. To także zabezpieczy nas przed powstaniem różnych, różnych dolegliwości przeciążeniowych. Na te ćwiczenia nie musicie poświęcać dużo czasu w jednym podejściu. Warto, aby to by było na przykład cztery, trzy serie po dziesięć piętnaście minut, czyli często, ale krótko. Nie musimy doprowadzać się do zmęczenia, ale mobilizujmy te stawy, przygotowujmy je do zabiegu. To naprawdę zwróci się wielokrotnie. Tyle w tym materiale. Dzięki, do zobaczenia, do usłyszenia.